Nie, nie jesteśmy na Tyrolu dzisiaj. A co ma wspólnego Tyrol z dzisiejszym filmem, zobaczycie za chwilę. Cześć, witajcie w naszym kolejnym filmie. Dzisiaj nie jesteśmy gdzie?
Jesteśmy w ILAM, Peak District.
Dokładnie, jest to taka mała wioska w tym parku narodowym. I dzisiaj zamierzamy zwiedzić hall, który się tutaj znajduje, zobaczyć miejscowe budynki w stylu alpejskim.
I też park fajny,
Dokładnie, i kościółek.
kościółek i zobaczymy, co jeszcze uda nam się zobaczyć.
Dokładnie, zapraszamy do oglądania.
Zostańcie z nami.
Drogi widzu, pomóż nam w rozwijaniu naszego kanału, dając nam suba, komentarz i lajka. Dziękujemy bardzo.
Do ILAM Park wybraliśmy się na majówkę. Jest maj, początek maja i miało być bardzo chłodno, a wyszło słońce, jak widzicie, i zrobiła się bardzo fajna pogoda.
ILAM Hall zbudował John Watts Russell w dziewiętnastym wieku.
Był, bardzo uwielbiał podróżować do Austrii i podobały mu się takie małe wioski alpejskie i zamarzył sobie taką wioskę alpejską w Anglii. I wybudował kilka takich fajnych domków, które za chwilę pójdziemy obejrzeć. Jarek, gdzie idziesz?
No zobaczcie te domki alpejskie właśnie. No wygląda to zupełnie inaczej niż normalna zabudowa w Anglii.
Tak, całkiem inna, inny styl.
Zupełnie co innego. Zupełnie inny styl, tak, dokładnie.
Jakiś ewenement to jest, nie? Bo tutaj nie spotyka się takich zabudów.
No nie. Zabudów.
Zabudów. <laughs>
Ale ten, ale widzę, że też tak, zupełnie inne okna.
Ale pięknie wygląda.
Takie mi się kojarzą bardziej te okna na dole, to kojarzą się bardziej z kościołem.
Tak. No właśnie, takie szpiczaste, nie?
No, dokładnie. I ta wieżyczka. A może to jest jakiś kościółek, albo był jakiś kościółek, bo tylko krzyż na górze był. I wieżyczka, dzwon.
A no właśnie. No może jakaś kaplica może, nie? Była.
A tu kolejny domek w stylu alpejskim. Taka chatka puchatka. Pięknie to wygląda. A ten ogród przed to jest naprawdę dba tutaj o, o swoją posesję. Te wszystkie domki są prywatne, więc nie można tam wchodzić, ale jakie klimatyczne. Zobaczcie to. Normalnie perełka.
Nie tylko okna, ale nie, ok-, nie tylko okna, ale też dach jest specyficzny na tych domkach. Specyficzne dachówki.
I zbliżamy się do centrum wioski. Jest tu taki fajny pomniczek. Teraz zobaczymy, co to jest za pomnik, Jarku.
To jest e, krzyż ILAM. Jeden z naj, e, najsłynniejszych gotyckich monumentów w, e, w Anglii. Posiada krzyż, który został odrestaurowany. Czerwona angielska budka telefoniczna, o dziwo działająca. Coś dziwnego w tych czasach. A nad jaką rzeką, Aniu, jesteśmy?
Jesteśmy nad rzeką Manifold, która przepływa przez cały tutaj Peak District i później łączy się z rzeką Doe, Stepping Stones. Ale klimatyczne. Z tą rzeczką.
No i rzeka, ale zobacz, jaka rzeka jest czysta też.
Widać, każdy kamień widać bardzo fajnie.
Zobaczyliśmy wioskę i teraz kierujemy się w stronę kościoła Świętego Krzyża, który znajduje się w pobliżu ILAM Hall. Bach, bach. Dobrze, że chudszy jestem, to mogę przejść.
No teraz, teraz już nie masz problemów, nie? Z przejściem.
Tak.
A kiedyś to może by były.
A po drodze spotkaliśmy co?
Jarek, Jarek, zobacz, tam są fajne owieczki. Idziemy. Taka malutka, jak ona słodka.
No dokładnie, idziemy zobaczyć.
Zaraz wam pokażemy wszystko. Normalnie szok. Ale słodkie. O, przyszły do mamy swojej.
Właśnie dochodzimy do kościoła Świętego Krzyża, który się znajduje nieopodal ILAM Hall. W kościółku tym prawdopodobnie znajdują się szczątki świętego Bercharda. Prawdopodobnie, gdyż nie jest to, nie jest to na sto procent potwierdzone. Święty Bertram to najbardziej znana postać związana z ILAM. Był to pustelnik i święty z ósmego wieku. Według legendy przybył z Mercji, by wieść życie pustelnicze w ILAM. Gdy jego żona i dziecko zostali zabici przez dzikie zwierzęta, osiadł w samotności.
Sam kościół ma korzenie sięgające jedenastego wieku, choć obecna struktura zawiera elementy z różnych epok. W trzynastym wieku został częściowo przebudowany, a następnie rozbudowany w tysiąc sześćset osiemnastym roku oraz w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku. W latach tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym do tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym przeszedł gruntowną restaurację. Jest jednym z ciekawych miejsc do odwiedzenia, jeżeli zwiedzacie ILAM. A tu mamy kartki takie, można zostawić, w jakiej intencji mają się pomodlić. Wiele ludzi zostawiło te kartki. W sumie Kościół Świętego Krzyża to nie jedyne miejsce, które jest związane z, ze świętym Berhamem, gdyż jest też most, który nosi jego imię. Patrzcie i podziwiajcie, ale naprawdę to warto zobaczyć.
A teraz idziemy zobaczyć ogrody pałacowe.
No woda. Idziemy, idziemy i dojść nie możemy.
Bo jest tyle rzeczy po drodze, że co chwilę gdzieś zaglądamy.
Tak.
I nie możemy tam dojść, ale zaraz dojdziemy i wam pokażemy wszystko.
Tak mnie, Ania, prowadzisz.
To ty prowadzisz dzisiaj.
Tak.
Ty jesteś przewodnikiem moim.
Aha.
<laughs> I wspinamy się do góry, do ogrodów. Tu jakieś przejście chyba przez wieżę jest. U, jakieś tajemne wejście. O, to jest jakiś taras widokowy. Kiedyś tarasy to wyglądały tak. Zobaczcie, jaki widoczek. Na góry Peak District. Idziemy dalej na górę. Zobaczymy, gdzie wyjdziemy. Jej, dotarliśmy. Ogrody. Zobaczcie.
No to.
Całkiem niezłe te ogrody, tylko kwiatków tu brakuje tak naprawdę, nie?
I wody chyba w fontannie, bo trochę kiedyś fontanna była, co?
No właśnie. Zobaczmy, jaki tu widok z tych ogrodów. Hmm, całkiem niezły.
No, któregoś razu musimy wrócić tam na tą górkę wejść. Tam co jest, o, tam dalej.
No.
Na terenie ILAM Hall oczywiście znajdziecie, prócz parkingu, na którym można, na którym można zaparkować, znajdziecie i toalety, i znajduje się kawiarenka, znajduje się sklep z pamiątkami, także wszystko, co potrzeba do takiej wizyty, jest tutaj na miejscu.
ILAM Hall został przekształcony częściowo w hostel, który się znajduje tu za mną. Można znaleźć tutaj tani nocleg. No spanie w tym schronisku to też musi być klimacik, w takim starym budynku nocować sobie. To musi naprawdę być niezłe przeżycie.
Może kiedyś zabukujemy, co? I sprawdzimy na własnej skórze.
No, możemy, możemy sprawdzić kiedyś.
Fajnie by było się to obudzić, nie?
No,
Iść sobie na spacerek rano po tych ogrodach fajnych.
dokładnie. A skoro nie zostajemy na noc, to Ania zaraz powie.
Jarek, idziemy teraz na kawę?
<laughs> Jakbyś to mogła powiedzieć, żebyśmy nie poszli na kawę, to przecież idziemy na kawę, no co? I tak wiem, że powiesz, że i tak pójdziemy i tak, cokolwiek ja powiem.
No pewnie.
No, boss mówi, to idziemy.
Kawa musi być. <laughs> A tam u góry, jak widzicie, jest fajna kafejka. Kawa będzie jeszcze lepiej smakować z takim widoczkiem. Mam kawę! A dzisiaj skosztujemy też e, fajnego przysmaku angielskiego, fruit scone. To jest taka babeczka, można ją jeść na słodko i na słono. Będziemy smakować, czy dobre.
No i do tego kawa oczywiście.
No kawa musi być. Kawa z takim widokiem. Smakuje najlepiej. Są też i pieski. Tu jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci. I tam dalej jest czwarty jeszcze, którego nie widać. Podziwiają też te widoki.
Jedną rzecz, o których jeszcze nie powiedziałem, w tym miejscu kompletnie nie ma zasięgu telefonii komórkowej, także jesteśmy kompletnie odcięci od świata i tylko oglądamy sobie widoczki i zabytki.
Kochanie, znalazłeś swój szałasik?
To nie hałasik, taki tunelik, ale się nie, nie, nie zmieszczę się tam.
Nie zmieścisz się? No co ty?
No spójrz, bo nie będę się czołgał.
O. <laughs> Masz swój szałasik. Tylko lekkiego ci brak.
No ale to już nie mój size jest niestety.
No i nasza wycieczka dobiega końca. Jak to każda wycieczka musi mieć kiedyś swój koniec.
Dokładnie. Było bardzo fajnie. Na pewno miejscówka godna polecenia.
Dla wszystkich.
Tak, dla wszystkich.
No.
Dla rodzin z dziećmi, dla psów, dla starszych nawet ludzi, bo nie ma tutaj jakoś...
Specjalnie utrudnień, żeby nie można było gdzieś.
Tak. Wszędzie można podjechać nawet wózkiem, więc spokojnie każdy może tutaj się odnaleźć.
Tak. Jest klimacik w tym miejscu. No i zobaczcie, i te, tak, te, te domki tyrolskie, no i ten widoczek, który jest tutaj za mną.
Szczególnie te domki tyrolskie, tak? Zobaczcie to.
Jest przepiękny. Także, e, jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie lajka, skomentujcie.
Dajcie znać, czy już tu byliście może.
Tak, a jak jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie.
<laughs> Subskrybujcie. <laughs>
I do zobaczenia na...
Dajcie suba. <laughs>
No i do zobaczenia następnym razem, tak?
No, na razie.